Witam serdecznie wszystkich tych, którzy dołączyli do grupy facebookowej Kooperatywa Opolska, a te osoby, które jeszcze się zastanawiają albo dopiero się dowiedziały, zachęcam, żeby dołączyć. Nic to nie kosztuje, można się przyglądać temu, co będzie się działo, mam nadzieję, w najbliższym czasie na tej grupie. A czemu służy ta grupa? No, chodzi o to, aby skupić w jednym miejscu, w wygodnym miejscu do kontaktu, do wymiany myśli, poglądów, ale też uwag, pomysłów na to, jak może funkcjonować nasza wspólnota w ramach obszaru gminy, czyli jak może funkcjonować gmina, samorząd, ale też jak możemy funkcjonować sami ze sobą w swoim środowisku lokalnym. Oczywiście wszyscy wiemy, że samorządność to jest sprawa wymagająca i niełatwa. Niełatwa do poznania, na czym polega, niełatwa do poznania zasad. Wszystko to opiera się na pewnego rodzaju kulturze obywatelskiej, kulturze prawnej. I właśnie temu ma służyć ta grupa, żebyśmy nabierali tej kultury obywatelskiej i kultury prawnej, bo oczywiście osobistą to każdy dysponuje i posługuje się z nią według własnego uznania. Na tej grupie liczę, że do tej grupy dołączą osoby, które mają już taką świadomość, że jesteśmy współodpowiedzialni za to, co się dzieje w naszym otoczeniu. Oczywiście mamy samorząd lokalny, wybrane władze, przedstawicieli do naszej władzy, mamy zasoby w postaci majątku nieruchomego, ale też zasoby w postaci pracowników. I oczywiście to ma wszystko działać dla naszego dobra. Ale żeby nie przedłużać, ta grupa ma służyć pewnego rodzaju inicjatywom. Już najwyższym rodzajem takiej inicjatywy może być obywatelska inicjatywa uchwałodawcza, czyli mieszkańcy mogą przygotować uchwałę, oczywiście zrobić to należycie, bo można popełnić błędy, więc warto, przygotowując taką uchwałę obywatelską, skorzystać z wielu możliwości prawnych, przemyśleć i przygotować to jak najlepiej. Ale nie o tym chciałem mówić. To może być jakiś dalszy etap, jeżeli chodzi o inicjatywy uchwałodawcze. Podstawą jest to, że Inicjatywy mogą być różnego rodzaju. Inicjatywą taką może być wniosek, może być petycja, może być skarga, może być próba pozyskania informacji, może być wsparcie, czy to indywidualnej osoby, czy wsparcie w jakimś problemie ogólno, który doświadczamy, problemie, który doświadczamy wszyscy jako wspólnota. Inicjatywy mogą być różnego rodzaju, społeczne, inicjatywy charytatywne, czyli warto czasem coś zrobić dobrego dla innych, a także integracja, to też jest inicjatywa. Może i do tego kiedyś dojdzie, że jeżeli środowisko pozna się, jeżeli powstanie takie środowisko, to oczywiście jest miejsce na każdy rodzaj pozytywnej inicjatywy. Pierwszym działaniem, jakie chciałbym zaproponować, aby sprawdzić, czy możemy być skuteczni jako mieszkańcy, to jest to, co jest, myślę, bardzo istotne, czyli informacja. Informacja, bez niej trudno podejmować jakiekolwiek działania. Więc propozycja jest taka, że mam w planach wnioskować do Rady Miejskiej, do burmistrza o to, aby informacje na temat posiedzeń komisji, które funkcjonują przy Radzie Miejskiej, były podawane na stronie internetowej Urzędu Miasta w postaci takiej, iż podany będzie termin posiedzenia komisji, która komisja będzie miała posiedzenie, zakres tematyczny i to wszystko w momencie, kiedy radni dostają taką informację, my mieszkańcy też chcielibyśmy dostać. A nie tyle nawet prosić powinniśmy o to, tylko to jest pewien nasz przywilej wynikający i z konstytucji, ale też z ustawy o samorządzie gminnym. A zacytuję tu artykuł 11b, jawność działania organów gminy w drugim punkcie. Jawność działania organów gminy obejmuje w szczególności prawo obywateli do uzyskiwania informacji, wstępu na sesję Rady Gminy i posiedzenia jej komisji, a także dostępu do dokumentów wynikających z wykonania zadań publicznych, w tym protokołów posiedzeń organów gminy i komisji Rady. Oczywiście Kto wie, a myślę, że to chyba wszyscy powinni wiedzieć, że na sesję Rady Gminy, czy Rady Miejskiej, czy na posiedzenie komisji wstęp jest możliwy. Problem w tym, że my nie wiemy, kiedy takie komisje się odbywają. Wiemy, jak odbywa się komisja łączona. Tuż przed sesją zazwyczaj w Opolu Lubelskim to jest praktykowane, że posiedzenie wspólne komisji odbywa się przed sesją. Ale to nie jest wszystko. Wzorem z innych gmin, które są takie proobywatelskie, władze zamieszczają na stronie internetowej, czyli na naszym wspólnym zasobie, za który płacimy, informację do obywateli, że dana komisja będzie miała właśnie posiedzenie w takim terminie i czego dotyczyć będzie to posiedzenie. I myślę, że pozyskując taką informację, będziemy mogli realizować to, co mamy zapisane w ustawie, a powyżej w Konstytucji. Także takie proste działanie, które pozwoli sprawdzić, czy mieszkańcy, którzy świadomie wystąpią z takim wnioskiem, będą na tyle wysłuchani, a przy okazji, czy będziemy skuteczni, aby doszło do tego, że będą podawane informacje o posiedzeniach komisji. A to jeżeli ktoś chce jeszcze posłuchać dłużej, bo to już myślę, że wszystko powiedziałem, czego dotyczy to nagranie, nawet troszkę myślę, że za długo, ale czasami jednak czasu troszkę potrzeba, aby wyjaśnić kilka kwestii. Chciałbym tu jeszcze zacytować, jakie komisje mamy w Radzie. Komisja Budżetu, Promocji i Rozwoju Gminy, Komisja Edukacji, Zdrowia, Kultury i Spraw Socjalnych, Komisja Rewizyjna, Komisja Rolnictwa, Gospodarki Żywnościowej i Ochrony Środowiska, Komisja Skarg, Wniosków i Petycji, Komisja Spraw Komunalnych i Bezpieczeństwa Publicznego. Także, proszę Państwa, jest o czym dyskutować. Jest miejsce, gdzie możemy, zanim dojdzie już do jakichś ustaleń, poznać, jakie są plany, jakie będą podejmowane decyzje i, co najważniejsze, możemy mieć wpływ na te decyzje. I o to właśnie chodzi. Abyśmy mogli uczestniczyć w pracach komisji, potrzebne nam są terminy, kiedy te komisje się odbywają. Zapraszam do przyłączania się do grupy Kooperatywa Opolska. Link jest dołączony do tego nagrania. Przed nami, myślę, bardzo fajne działania.
Jeżeli ktoś jest chłonny wiedzy, doświadczeń miłych, pozytywnych, głównie mam nadzieję, to zapraszam. I przekażcie dalej, postawcie lajka, przekażcie dalej tą informację, głównie do mieszkańców Opola Lubelskiego, gminy Opole Lubelskie, ale też powiatu opolskiego, a kto wie, może jeszcze mieszkańcy z innych okolic dostrzegą u siebie też podobną sytuację, że takich informacji nie ma. To też niech wyciągną wnioski i podobnie jak my spróbują wnioskować o to do naszych władz o informacje. Pozdrawiam.